Dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Przychodzę z wyjaśnieniem takiego trudniejszego terminu, który budzi trochę czasem emocji, kontrowersji. Bywa, bywało, że byłam no, nawet podszczypywana, no delikatnie mówiąc, za to, że używam tego słowa kompocik. Cóż to jest ten kompocik w perfumach? To perfumiarze, branża cała perfumeryjna tak określa, takimi słowami określa perfumy owocowe. One już powolutku bardzo się zmieniają, teraz właściwie rządzą białe kwiaty, ale można powiedzieć, że kilka dekad gdzieś tak właściwie na początku, koniec tamtego wieku, początek tego należał do nut owocowych, czyli te wszystkie, można powiedzieć, jakoś żelkowo pachnące wiśnie, malinki, no jakiś taki akord wieloowocowy, właśnie kompotowy, tak bardzo dominował, że perfumiarze mieli go dosyć. No, może też z tego powodu, że to jest w dużej mierze akord syntetyczny. No i powtarzali everybody wants fruity perfumiarze gdzieś tam w filmach. Także to zapada w pamięć i rzeczywiście ten kompocik, no po prostu podobał się. No, wszyscy, wszyscy chcieli, producenci, takiego akordu, bo on się sprzedawał, bo on po prostu był na topie. Także to nie ja wymyśliłam. Nie jest to nuta jakoś szczególnie ambitna, chociaż na pewno wśród nut owocowych można znaleźć dzieła wybitne, ale powtórzę po raz setny, tysiąc premier rocznie, więc na te tysiąc premier rocznie może się trafi kilka bardzo udanych, ale większość w tym czasie, kiedy powiedzmy kompociki dominowały, no to sobie wyobraźcie kilka tysięcy kompotowych akordów. No to jest wyzwanie, to jest tego. Mogło być po prostu za dużo, dlatego perfumiarze mieli dosyć. Trend się odwraca, ale może też perfumiarze staną się tolerancyjni. Oczywiście każda nuta owocowa jest wyzwaniem. Na przykład taka nuta wiśni, która wydawało mi się, że jest trudna do przerobienia, a jednak w perfumach Tom Ford, Lost Cherry, a potem już przepracowywanych przez naśladowców, no to ładnie wybrzmiewa. I na taki początek roku, kiedy już mamy dość zimy, zaczyna się wiosna, jeszcze wiśni nie ma i tęsknimy za nimi, to wtedy taka nuta może nam się bardzo, bardzo dobrze kojarzyć i możemy jej wręcz pożądać. No ja już będę kończyć, bo widzę, że trzmiele są wyjątkowo aktywne, trochę się ich boję. Ostatnio źle reaguję na wszelkie no, ukąszenia i alergeny wszelkiego rodzaju, więc no, oszczędzę sobie. Także dziękuję Wam za uwagę, także nie ja wymyśliłam kompocik, a polecam y, otworzyć tym, którzy może się irytują na to, otworzyć się też na nuty kwiatowe po prostu. Chociaż może już dzisiaj ten apel jest trochę bezzasadny, bo jeszcze nuty kwiatowe rzeczywiście całkiem dobrze sobie radzą. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!